Dzisiaj będziemy zwiedzać dom Jana Matejki. Jakaś dziewczyna przeszła, się zawstydziła. Ale wpierw może do kawiarni, do Jamy Michalikowej. Jama Michalikowa. Zapłacę pewnie za piwo jak za zboże. Zobaczymy. No, jest ekskluzywnie. Pachnie secesją. Żar tli się w kominku. Świetlik witrażowy. Taki. Lampy, zapoki. Piwo w dobrej cenie, 15. Chciałem zjeść keto, coś keto, czyli tatar wołowy, bez chleba, ale nie ma. Nie ma w Jamie Michalikowej. Dziwne, ale są inne specjały. Na przykład przykładowe coś wybierzmy. Medaliony z indyka z żurawiną plus dodatki. 65. Kaczka w sosie czarnej porzeczki lub miodowym plus dodatki. 75. No i inne tradycyjne dania kuchni staropolskiej. Kotlet schabowy z ziemniakami i kapustą ze zmaszaną plus dodatki 49. Taka miejscowa to całkiem tanio, nie? Opuszczamy Jamę Michalikową. Taki, no taki niewarszawski klimacik zupełnie. Mówiłem, tak, wyfraczani kelnerzy. Dobra, teraz idziemy na poważnie zwiedzić Muzeum Dom Matejki, Muzeum Narodowe. Jest Matejko. Co jest, kurwa? No to do 16, serio? No to zjebałem, kurwa, sprawę. Chlałem w Jamie Michalikowej, kurwa, piwo, zamiast obejrzeć to muzeum. Zamknęli mi je przed nosem. Sam sobie jestem winien. Ponoszę konsekwencje swoich czynów teraz.
Floriańska Street. Ołowiane niebo nad Krakowem.